Dzień dobry, witam Was w tygodniu z życia dealera. Stels dla pana Jarka się już robi. Także Jarek, już w sobotę będziesz śmigał swoim pięknym Stilsem. <clears throat> Robimy przegląd zerowy standardowo. Polaris sobie czeka na jazdę, na którą nie mam czasu, ale już za półtora tygodnia w następny weekend szykujemy niespodzianeczkę. Muszę sobie te lampy podłączyć. Norbert to mnie w ogóle zaje, jak zobaczę, jak ja to zamontowałem. Norbert Motomikulski, u którego kupujecie najlepsze Polarisy w Polsce, moi drodzy. W Krośnie. Tak. Wbijajcie do Norberta, e, dzwońcie do niego, zawracajcie mu dupę. <laughs> Powołujcie się na mnie, będą jakieś tam rabaciki dodatkowe i super obsługa. Norbert, przepraszam, jak to kurwa podłączyć teraz? <laughs> Moi drodzy, C F-eczki jakieś idą tak a propos. Idą C F-eczki, idzie wiosna. Muzyczka pirlum pirlum, a muzyczka gra. Yy, tu się jedna C F-eczka robi, która jest sprzedana. Tam tata pojechał yy, drugą na jazdę testową. Wczoraj, wczoraj, tak a propos, to był taki rekordowy dzień w Quadowym Salonie, że sprzedaliśmy tyle. <laughs> Sprzedaliśmy tyle tego, czego nie ma. Niesamowitość. Niesamowitość. Wszystkich użytkowników Stelsa zapraszam na grupę na Facebooku, którą tworzymy razem z użytkownikami. Tylko proszę Was, żeby dołączały tylko i wyłącznie osoby, które są faktycznymi użytkownikami Stilsa, Stelsa, tego Goebbelsa. E, bo chcemy właśnie zrzeszać ludzi, którzy faktycznie mają jakieś tam pojęcie o tym sprzęcie, żeby się wymieniać doświadczeniami i w ogóle. Tutaj pozdrawiam Marcina Szy, dzięki któremu kupiłem sobie to, takie te pojemniki, yy, narzędziówki na kładziora. Fajne to jest. Fajne to jest. Ostatnio klient miał właśnie zamontowane w taki sposób. To jest takie w miarę wodoszczelne na jakieś narzędzia, na jakieś dokumenty. Yy, skrzynki narzędziowe Kubricka, które dostałem jeszcze w grudniu, ale już obiecuję, już jest coraz bliżej ich unboxingu. Nie mam na niego czasu. C F-eczki pięćset dwadzieścia, które gdzieś tam no, zaczynają przychodzić do tej Polski. E, będą jeszcze stare sześćsetki, znaczy stare, nowe, ale ten starszy model. E, najprawdopodobniej będą produkowane równolegle z tym nowym modelem sześćset dwadzieścia pięć i dobrze, bo będą tańsze.
Bo obawiam się, że cena sześćset dwudziestki piątki, e, no, zaskoczy nas wszystkich, ale to takie moje przemyślenia. Także myślę, że jeśli C F Moto pięćset dwadzieścia ze wspomaganiem kosztuje, y, trzydzieści jeden pięćset, a sześćset ma kosztować trzydzieści trzy dziewięćset, to zdecydowanie, ale to zdecydowanie warto dopłacić do, do sześćsetki, bo widzieliście, co, co nasz Wojtuś, e, robił tym kładem w terenie. Jeździł bez skrupułów, bez kompleksów. <laughs> pięćset dwudziesteczki. Ja już powoli zaczynałem zapominać, jak wyglądają w ogóle C F-ki, nie? E, kilka zmian, brak mocznika na mocz, <laughs> pojemnika na mocz, e, jakieś jeszcze takie detale, o których wam pewnie jeszcze zrobię jakiś film, jeśli będę miał te quady u siebie dłużej, bo te już wyjeżdżają do klientów. Wczoraj przyjechało dwóch wariatów, sobie kupiło po prostu. Masakra. pięćset dwadzieścia to w ogóle dość, e, quad wyjątkowy, dlatego że sprzedaje się w Polsce w potężnych ilościach. Ma tylko dwie wady. Jest niski i jest twardy. Jeśli byłby wyższy i byłby miększy, byłby quadem perfekcyjnym na początek. Po prostu perfekcyjnym bez wad. Ale mimo to, e, no sprzedaje się w potężnych ilościach ze względu na, na jego cenę, która i tak wzrosła, ale mam nadzieję, że, e, za kilka miesięcy wszystko wróci do normy. Te bieżące dostawy, no i ceny. Patrzcie, patrzcie co robię. Patrzcie, ale jestem szalony. <laughs> I biedę. Zdzieram sobie naklejki z Polarisa, dlatego że yy, szykuję niespodziankę. Tak, o, lubię sobie robić różne dziwne rzeczy. Jest teraz już po dziewiętnastej. Yy, czekam na dostawę jeszcze kilku Stelsów, bo mają yy, niebawem przyjechać i będziemy je ogarniać w następnym tygodniu dla klientów. Yy, miał być tydzień z życia dealera, ale tak naprawdę mamy już czwartek, a ja nie ponagrywałem prawie nic. <laughs> Dlatego, że no ja po prostu nie wiem, w co włożyć ręce, nie? Szkoda gadać. Musimy troszeczkę yy, no wszystko sobie to zoptymalizować jakoś.
Ocie panie, bo, bo nie dajemy sobie tak naprawdę rady. Trochę nas to wszystko przerasta. To zainteresowanie. Stilsy przyjmuje zamówienia tylko na końcówkę marca, początek kwietnia, bo po prostu tyle. No, no, no są pewne moce przerobowe, są pewne moce transportowe. Wczoraj C F Moto, dzisiaj Gepardy. Świeża dostawa. To była nocna, nocna dzika dostawa. Dzisiaj jeszcze dojedzie jeden, bo wczoraj gdzieś tam utknął na drodze. Także mamy w tej chwili w sumie mam na stanie trzy kolory, czyli żółty, kamo <clears throat> i karbon. Tak naprawdę tu potrzebujemy na chwilę obecną szesnaście tych quadów, do, żeby wydać klientom, <laughs> ale tak co tydzień dostajemy yy, średnio dwie trzy sztuki. Średnio potrzebujemy yy, półtora dnia do dwóch dni yy, przy jednym quadzie, żeby go przygotować dla klienta, dlatego że jest tutaj kupa roboty. Jeszcze jak są jakieś dodatki do montowania, to też schodzi. Tym bardziej no, zajmuje się tym jedna osoba, która też czasem musi się od tego odrywać. Ja tak naprawdę większość czasu siedzę przy kompie, <laughs> rozmawiam z wami przez telefony i ogarniam cały, cały biznes. Piątek, piąteczek, piątunio. Także dzisiaj, <laughs> dzisiaj wcześniej trzeba skończyć. Tam czynią się pewne inwestycje. Tam jeszcze na ogrodzie będą się czynić inwestycje. A to tylko dlatego, że największy salon quadów w Polsce jest za mały, <laughs> kurwa. Oj tak. Wpadłem na dziki pomysł, że zrobię wam unboxing, tylko nie wiem czego. Bo tak jak mówiłem, <laughs> dużo rzeczy zamawiam, yy, przychodzą po kilku dniach czy coś i ja już wtedy nie wiem, no zapominam po prostu, nie? Także mam nadzieję, że to jest coś w miarę takiego, co się wam nada do pokazania. Haha. Hop. Jakieś narzędzia pewnie to będą. Tutaj na pewno wiem, bo to pamiętam, że tu mam e... <laughs> Tom. Jak to się nazywa? Takie, co grzeje. Opalarka, opalarka. Opalarunia. Najważniejsze jest zawsze faktura. Smar uniwersalny, smarownica. O tak. <clears throat> Nowa smarownica z jakimiś końcówkami. O cię panie. Ile smaru, ale będziemy teraz stelsy smarować. Aż głupio. Dobra, to nieważne. Te końcówki są najważniejsze. Ale jak to, że dwie są? Jak dwie, jak ja jedną zamawiałem? Aha, bo jedna... To po co ja zamawiałem?
Whatever, whatever. Wąż to smarownicy. Tu jest nasza pierwsza smarownica. Dlaczego wąż dłuższy? Bo jest łatwiej operować wtedy smarownicą. Może ona sobie leżeć na ziemi. Nie musimy jej trzymać w ręce. No, zawsze sobie kupcie długi wąż, to jest półmetrowy, ale najlepiej jest metrowy. Jak jest metrowy, naprawdę pracuje się dużo wygodniej. To się Bogdan ucieszy. Będzie smarował, a smarował. Yy, ta wodnica... Generalnie smarownica u nas jest tak często używana, że to jest szok. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś bullshit. Tam nie kosztowała czterdzieści złotych, tylko, <laughs> tylko sześćdziesiąt. Nie, żartuję. Coś tam więcej. Coś tam więcej. Eee, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Przy stelsach głównie, no bo w stelsach jest kalamitek od groma. A tu leży ten, e, chyba flaszeczka od widza, <laughs> naprawdę. Czasem dostaję, znaczy od widza, od, no od widza, od klienta, nie? Który jest zadowolony z usług. Pojechali. Na ruski smaru. Czy mi to nie wyszczeli tu nic, kurczę. O cię. Już żem zjadł. Jest y, smarownica. Są końcówki. Jedna końcówka była w zestawie. W sumie niepotrzebnie dokupowałem drugą. Co to warte? Co to warte? Chodzi o to, żeby się łatwo mniej więcej na te kalamitki e, to... Ty, no dobre to jest nawet. Takie trzyszczękowa. Hop. Być może będzie lepsza od tamtej. Zobaczymy. Ale to wszystko jest nieważne. To jest tylko smarownica. Ani tego nie zjem, ani nie wypiję. A tu jest flaszeczka od widza. Haha. Haha. Ruski bimberu. Zawsze flaszeczka jest miło widziana. Flaszeczka od widza jest flaszeczką, która zawsze smakuje najlepiej, bo jest taka od serca. <laughs> Łycha, łycha, łycha. Dzięki, wariacie. Dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio. <laughs> Więc będziemy robić y, później ten taki prawdziwy unboxing.
Teraz na opalarka. Opalarka, bo zdradzę wam, że czekam na mm, okleinę do Polarisa. Taką fajniutką. Także w następnym tygodniu, mam nadzieję, dojdzie i będę, będę sobie, będę się bawił w, w wrapera. Quad wrapping będę robił. Wiertła takie z fajniejszym mocowaniem do wykrętarki. Spoko. Opalarka, która generalnie w garażu zawsze się przyda. Chociażby do montowania kciuków, bo tam jest taka termokurczliwa, gruba opaska, którą zakładamy na kciuk i ją yy, musimy przygrzać. Yy, chciałem taką delikatną opalarkę, w sensie z regulacją temperatury, bo nie chciałem takiej, która grzeje, nie wiem, trzysta stopni od razu. A po co to tyle? Po co to tyle tych rzeczy? Po co to tyle tych rzeczy? Tu jest regulacja temperatury. O cie panie, raz, dwa, trzy. Pewnie siła dmuchania wiatraka. Spoko, przyda się. Przetestuję, jak będę ee, kleił Polarisa. Tyle. Tydzień życia dealera został skończony, mimo że jutro mamy sobotę i będziemy pracować. Także tyle. Dajcie znać, czy takie głupie, nic nieznaczące unboxingi e, robić, czy nie robić. Chociaż mogę robić je tylko wieczorami, jak już ten cały, cały kurz opada i jak jest chwila wolnego czasu. Także moi drodzy, e, cytując klasyka, kochajcie się, róbcie dzieci, bądźcie mili dla swoich sąsiadów. Siemandero, peace yo.